Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa! Patrzcie, jaka tutaj rzeźnia, kurde, odchodzi dzisiaj po prostu. Trochę sobie prawie mi się udało. Wiecie, co to jest? Wiecie, co to jest? Rzeźnia Quake. Quake Open Arena. A na systemie taki, jaki wam przedstawiałem. O, żeż kurde, wredniaki. Chodź, właź tu, kurde. Aj. Słuchajcie, powiem wam tak, że gra się zaje bardzo fajnie. To chyba idzie na Intelu, tak mi się wydaje przynajmniej. Ponieważ mamy Intela, mamy podłączonego tutaj. Tam mam monitor podłączony przynajmniej. Ajajajajajajaj, jaka tu jest rzeźnia piękna, po prostu głowa mała. Czy ja tu wyjdę na górę? Nie. Gramy sobie na Intelu. Słuchajcie, sprzęt chodzi już w tej chwili, to jest żywy sprzęt oczywiście. Słuchajcie, komputerek mi tutaj chodzi z tym czymś, <clears throat> z Zorinem, około 5 godzin. 5 godzin, z czego ze 2 albo 3 godziny sobie już gram, jak nie lepiej. Cały czas oglądam do teledyski i tak dalej. Powiem wam, że system jest w tej chwili bezproblemowy. Nic, ani pół resetu, nic. Po prostu to wszystko sobie to elegancko działa. Jak widzicie, gierka również sobie tutaj pociupia. Jeszcze chwileczkę, już się zaraz przełączymy na coś teges. Ale po prostu to ja uwielbiam takie klimaty czasami, kurde, sobie przypomnieć dobre, stare czasy Quake'a. Q2DM Edge. Dobrze mówię? Nie, Q2DM1. The Edge było zarąbiste. Super mapa w Quake 2. Deathmatchowa mapa oczywiście. Masakra, mam cię kolego. Pięknie, haha. I powiem wam, że pięknie. Tak to się robi w Chicago, kurde, tak? Teoretycznie. A tam jest koleś. Poszło. Pięknie. Dajcie mi inną broń, bo tą to ja sobie mogę dobrze zrobić komuś, ale nie... O, właśnie. Dobra. Chodzi, chodzi, działa, słuchajcie, jest pięknie, fantastycznie, kolorowo, zombiście. Tak w ogóle, to co widzicie tutaj, to jest oczywiście co? Zorin. Zorin 16 beta. Żeby nie było, że was tu okłamuję albo coś, albo bajerę wam tu nawijam, nie wiadomo, jakiś makaron na uszy i tego rodzaju rzeczy. Jak to się ładnie mówi, proszę bardzo, powiększamy, no może nie aż tak dużo, albo trochę. Proszę bardzo, żywy sprzęt i zobaczcie sobie, czas pracy 4 godziny 50 minut. 4 godziny 50 minut, popatrzcie się, jak to się fajnie bardzo zachowuje. Dzisiaj bez intro, bez takiego typowego intro gadanego, dlatego że nie chciałem tutaj wam po prostu już przedłużać. Zresztą co tam czytać o becie, lepiej to po prostu sobie zobaczyć na żywca. A powiem wam, że naprawdę jest wypas. Tak, ja tu mówię o Zorinie 16, że jest wypas. Jest to teoretycznie oparte o GTK, tudzież GNOME trójkę. Tak w ogóle o Ubuntu LTS. Pierwsze co się rzuca. Kurde, to jest ładne. Ładnie to zrobili. I teraz mam takie pytanie sobie, zadawałem to pytanie w sumie od przedwczoraj, bo przedwczoraj chyba się to ukazało, tak szczerze mówiąc wczoraj nawet.
Kurde, ktoś od kogoś zerżnął, to znaczy albo Deepin zerżnął od nich, albo Zorin zerżnął od Deepina. Popatrzcie się, jak to kurde wygląda. Zaokrąglone rogi, wszystko jest bielutkie. Do kompletu popatrzcie się na tutaj na pliki, jak wyglądają identycznie. Ja wiem, że to jest GTK chyba czwórka już, nie dam głowy, przepraszam, jak zawaliłem. W każdym razie fajnie to wygląda, zaokrąglone dolne rogi, górne rogi tak samo. No wygląda to praktycznie jak w Deepinie, albo Deepin wygląda jak to. Dobra, nie wnikajmy. Wygląda to ładnie, śnieżny biel, śnieżna biel, proste menu. Dlatego mówi się, że Zorin jest dobry dla nowych użytkowników, którzy przychodzą z wiadomo z jakiego systemu, tak? No w sumie dlaczego nie? Powiem wam, że mimo tego, muszę sobie tutaj ściągę popatrzeć, mimo tego, że w tym systemie Zorin 16 zostało zintegrowane Flatpak, Flatpak, co tam jeszcze zostali tutaj panowie wsadzili, zaraz muszę sobie tutaj sobie ogarnąć, po prostu mam tego teges tam teges. Jest tutaj FlatHub, jest tutaj Snappack, są tutaj pakiety DEP, są tutaj pakiety Zorina i do tego kompletu można z AppImage'ów używać bez problemu, to wszystko naraz. I o dziwo powiem wam, że to naprawdę fajnie chodzi. Jak widzieliście, Quake zasuwa elegancko. Quake zasuwa nam tutaj na akurat na momencik, bo tutaj znowu kurde coś jest pochrzenione. O, Quake nam akurat zasuwa tutaj, jeszcze jedną rzecz zrobię, momencik, się przesunę, wiem, przeszkadzam. O, tak będzie lepiej, będę w innych rzeczach przeszkadzał. Natomiast słuchajcie, ustawionka, wygląd, cała reszta, bomba. Ładnie, jest ok, działa. Tutaj nam teoretycznie przed chwilą Wi-Fi działało i ja wiem, że działa, bo je sprawdzałem i chodzi i 2.4, jak widzicie 5 GHz także chodzi, jest bez problemu ok. Ja tu musiałem teges, natomiast używam kabla, dlatego jest odłączone tutaj Wi-Fi. Bluetooth działa, jak najbardziej sprawdzałem, działa. Tełka są bardzo ładne, tełka, tak nie tła, tylko tełka dzisiaj będę mówił, to są tełka. I naprawdę jestem pod cholernym wrażeniem tego. Ładnie to wygląda, konsystentnie, naprawdę bomba. Nie jest to takie pomieszanie hipo, chrupi hipo, hop, nie, jak to było? Harupi, hupi, hupi? Nie wiem, jak to nowe Ubuntu się nazywa, zapomniałem, pierdzielić to. W każdym razie to bije Ubuntu wyglądem na głowę. Mówię poważnie, tak, ja wiem, białe tło wypala oczy, monitory i w ogóle wszystko niszczy, cały świat. Gorszy jest plastik tylko od tego wszystkiego. Plastik, który teraz jest wszędzie promowany, że wszystko jest z plastiku, nie? I plastik jest zły. Słuchajcie, tak jak białe też jest złe, tylko czarne. No to mam teraz przechrapane, wiadomo za co całkowicie. Pojechałem równo strasznie, przepraszam wszystkich. Białe jest czarne, a czarne jest białe.
Dobra, nieważne, pogrążyłem się jeszcze bardziej. Słuchajcie, ładnie to wygląda, fajnie to wygląda, konsystentnie to wygląda, naprawdę mi się kurde podoba. I o dziwo, zobaczcie, jak to ładnie chodzi. I jest jelly, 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 he, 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 he. Chrobota się na boki, naprawdę bardzo fajnie się teges, tam teges. Ja naprawdę jestem gitara, jestem naprawdę za, podoba mi się ten kurde, to wykonanie tego systemu. Zobaczcie sobie, tu macie informację, żeby sprzęt oczywiście i piątka 6600 standard, to już nie ma co teges. O dziwo, słuchajcie, działa tutaj naraz Nvidia i działa tutaj intelowska grafika zintegrowana. I w tej chwili ja nie wiem, co jest wyświetlane, bo de facto jest podłączone tylko Intel, a on tutaj pokazuje, że Nvidia działa. Proszę, macie tutaj informację, jak to wygląda. Tak to się prezentuje, zaraz wam pokażę do reszty, do reszty, do reszty. Ja wiem, chaos dzisiaj całkowity, ale to dobrze, przynajmniej nie ma zanudzenia. Fajnie się to buja. Cała impreza się bawi i nikt nie wali w okienka, które się nie ruszają, tak? Powiem to tak bardzo ładnie. Słuchajcie, <clears throat> fajnie, fajnie, naprawdę jest kurde w porządku. Chaos, chaos, kochajmy chaos, bo z chaosu wywodzi się jeszcze większy chaos. Słuchajcie, mamy tu takie rzeczy jak prześlij opinię, no bo to jest beta, czyli im tak wyślijcie, powiedzcie działa, nie działa, działa, nie działa. Ja im mogę napisać, że działa, bo działa. Mamy tutaj sklep oprogramowania, który właśnie zawiera wszystko, autentycznie wszystkie chyba możliwe repozytoria, jakie istnieją. W tej chwili ja próbowałem sobie przeglądać tutaj niektóre rzeczy, ale to jeszcze nie działa. Tutaj jest rozpierdziel maksymalny, no ale beta, to jest wczesna beta, dopiero wyszła, więc się nie dziwię. Ogólnie wybierzmy sobie coś z programów typu, nie wiem, kurde, co na przykład weźmy sobie, nie wiem, GitKraken, tak? Wczyta nam się? Nie wczyta nam się, bo tutaj, nie wiem, Dropbox może nam wejdzie. No wczoraj mi to jeszcze działało, dzisiaj już właśnie przestało działać, bo chciałem wam pokazać, jak się wybiera te programiki z listy, kurde, fajne takie, tak? Bo co, można sobie wybrać jeden programik, no ale nic z tego chyba nie dam rady tutaj, nie wiem, co się stało, po prostu się zepsuło w tej chwili. W każdym razie, jak wchodzimy sobie tutaj na jakiś program, o, wejdźmy sobie zainstalowany, na przykład zobaczmy sobie pierwszy lepszy. Da radę, czy też się wywaliło? Też się wywaliło. Tutaj takie okienko nam się pojawia i możemy sobie wybrać, co to ma być. Czy ma być to Snap, czy ma być to FlatHub, czy ma być to jakikolwiek inny pakiet. Bomba! Naprawdę fajnie, kulturalnie jest to po prostu zrobione. Z tym, że widać, że teraz się to po prostu wszystko zepsuło. Trudno, to jest uszkodzone, to jest beta. Nie używajcie tego na prawdziwym, żywym sprzęcie u siebie jako główny system, bo będziecie kląć. Poczekajcie, aż wyjdzie. A kiedy ma wyjść? Teoretycznie za jakiś czas. Jak będzie gotowy, to wyjdzie, tak jest powiedziane. Oprogramowanie to jest dokładnie to samo. Spróbujmy sobie wejść tutaj jeszcze raz. Aktualizację, może nam coś teraz... O! Popatrzcie, to jest ładnie, kurde, konsystentnie zrobione.
Takie szare przechodzące w jeszcze ciemniejszy odcień szarego. Tak, wiem, to nie jest szary, tylko myśli. Ja wiem, ja wiem, ja wiem. W każdym razie popatrzcie sobie na repozytoria. O, i przynajmniej tu hitboxy działają. Tu działają hitboxy. Popatrzcie sobie, ile tego tutaj jest. Pakiety z Focal Fossa, no bo to 20.04, no to standardzik. Są tutaj również pakiety, zaraz wam postaram się to pokazać, przynajmniej uda mi się, czy nie uda mi się, chyba nie. Że tutaj są repozytoria, słuchajcie, też Zorina, Zorinowskie osobno. Nie wiem, gdzie to dokładnie jest, ale możecie mi wierzyć na słowo, ewentualnie zobaczyć sobie na stronce ichnej własnej, że to tak autentycznie wygląda. Mają własne repozytoria też tu dodane, więc kawał dobrej roboty. No akurat tutaj nie dostanę się, trudno, sorry, wybaczcie. Słuchajcie, dodatkowe sterowniki. Ja nic tutaj nie robiłem i on mi automatycznie, kurde, zainstalował Nvidię najnowszą 460. A tu jest GeForce, jak widać, 750 Ti i to działa. To działa bez najmniejszych problemów. Słuchajcie, jest tutaj nawet Nvidia Prime. To jestem po prostu zszokowany, także głowa mała. Zobaczcie sobie tutaj, spróbujemy to odpalić ładnie. Wygląd mi się, no kurde, po prostu tu jest coś spierdzielone, że ruszam myszką i mi to zjeżdża momentalnie. To też jest ewidentnie do poprawki. W każdym razie, popatrzcie się, działa nam tutaj panel NVIDII, proszę bardzo. Tak to się nam prezentuje. Prime Display, proszę bardzo, Prime Display mam odpalony. Informacje mamy tu o całej karcie grafiki, że jest ona częściowo używana i to mnie dziwi, bo kurde, nie, to jest na Intelu renderowane, na 90, chociaż, no nie wiem, szczerze mówiąc nie mam pojęcia, jak to jest renderowane, przekazywane, ale działa. W każdym razie to na pewno działa. To jest ciekawe, Prime Profiles, zobaczcie sobie, Nvidia Performance, Nvidia gdy wymaga, tak? Czyli prawdopodobnie normalnie działa na Intelu, mimo że to jest desktopowy Intel, to jednak po prostu działa na Intelu, a gdy jest potrzebne, to włącza się Nvidia automatycznie. Ja nie wiem jakim cudem, ale to jest zrobione. Ewentualnie możecie przełączyć sobie całkowicie na intelowską obsługę, tak? Zupełnie jak to wygląda jak w Pop OS. W Pop OS jest dokładnie to samo, tak? Że tam też można sobie wybrać, kurde, aplikacje, czy mają chodzić na Intelu, czy mają chodzić na przykład na Nvidii. Coś takiego tu jest, myślę, de facto wprowadzone. W każdym razie chodzi, pracuje elegancko. Naprawdę jest bajka. Słuchajcie, co do tego całego wyglądu. Niesamowite rzeczy kryją się tutaj prawym, ustawienia pasek zadań i tu się zaczyna zabawa. Popatrzcie sobie, ustawiamy sobie przejrzystość panelu na przykład bardziej, możemy całkiem go wywalić, zostaną nam same ikonki. Możemy sobie walnąć, żeby był nieprzejrzysty na przykład, tak. Naprawdę można sobie tutaj pięknie to skustomizować, wiem, ustawić albo coś w tym rodzaju. Bomba sprawa, ukrywanie też jest, rozmiar panelu duży, mały. Słuchajcie, położenie możemy sobie zmienić wszystkiego. Gdzie chcemy, co możemy sobie tutaj pięknie poustawiać. Nie widziałem takich ustawień w żadnym teoretycznie distro, żeby to było w ten sposób zrobione.
Reakcje tutaj możemy sobie ustawiać, czy mają być ikonki, czy nie ma ikonki, niezależne obszary robocze. Każdy obszar chyba może mieć własną tapetkę. Bomba! To jest normalnie, powiem wam, zarąbista, fajna sprawa. To jest, myślę, jakieś takie rozszerzenia tutaj dodane, zintegrowane. Nie wiem, w jaki sposób to jest zrobione, ale naprawdę to działa. Słuchajcie, mamy tutaj również dużo wyglądów pulpitów. Zaraz wam to postaram, znaczy dużo. To jest wersja Core, to jest wersja 16 beta, co już powtarzam kolejny raz do znudzenia. W każdym razie mamy tutaj, theme się to nazywa Appearance. Mamy cztery wyglądy. Wiadomo, że w wersji Ultimate, wersja płatna, tak, 40 euro czy tam dolarów. Jest tego więcej. W podstawowej mamy tego tyle. Mamy tak, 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 to właśnie mi do końca chyba tutaj nie działa, a działa nawet, popatrzcie. To wygląda jak genome, tak? A to wygląda modernistycznie podobno, tak to się prezentuje. I bardzo ładnie, szybko nam to tutaj przełącza. Zobaczcie jedną rzecz. Osobno mamy to, osobno mamy tutaj. Tylko co mnie tu dziwi, że tu się właśnie coś kurde zepsuło trochę, tak teges. Da się to powiększyć? No nie da się. Tu się coś też uwaliło, bo przedtem było to na pełny ekran, można było sobie powiększyć. W tej chwili coś się chyba nam tutaj zepsuło, jeszcze zobaczę, spróbuję to powiększyć klawiszami. Też się nie da. W każdym razie, słuchajcie, tu można sobie po prostu pozmieniać dowolne rzeczy. No niestety jest to trochę utrudnione w tej chwili. Na pewno to zostanie poprawione w wersji pełnej. W każdym razie można sobie wybrać, jaki program, jak wygląda, który ma wygląd, tak? Czyli themę tak zwane. Wszystko mamy tutaj osobno do ustawiania. Przyciski, jak widzicie, na lewo, na prawo możemy sobie dawać, tak? Tryb galaretki, czyli właśnie to bujanie, tak? Jak już to bujanie wkurza, daję sobie tryb galaretki, Jelly Mode off i dziękuję, jest pozamiatane, działa normalnie. Ja lubię, jak się tak buja trochę, jak Bosman na okręcie. Słuchajcie, ustawienia paska zadań, no to wam pokazałem przed chwileczką. Ale widzicie, że jest to naprawdę fajnie wszystko tutaj zorganizowane, kurde, ładnie to wygląda. Ładnie to wygląda. Oczywiście pulpit, animacje możemy sobie tutaj, dawaj pulpit, pulpit. Oczywiście możemy sobie tu powłączać ikonki jak chcemy, pewnie, że chcemy, wszystko chcemy, proszę bardzo. Rozmiar ikon możemy sobie dać mniejszy, większy, włączyć, włączyć te ikonki, zmienić czcionki oczywiście, jeżeli kogoś standardowe denerwują, no to może sobie po prostu to teoretycznie i praktycznie wyłączyć w ogóle w jasną cholerę, tak? Naprawdę jest to distro moim zdaniem dopieszczone i to grubo jest tutaj po prostu naprawdę temat dopieszczony graficznie, powiem to tak. Zobaczcie, jest trochę zmieniony również monitor zadań, monitor systemu tutaj.
Troszeczkę jest zmieniony, inaczej to deczko wygląda. Co prawda nie jest tak podbajerowany na przykład jak w Deepinie, ale mimo wszystko swoją robotę tutaj robi. Ja obstawiam, że to jest GTK 4, kurde, tak mi się coś wydaje. Ale mogę się mylić, oczywiście mogę się jak najbardziej mylić. Słuchajcie, 1,6 GB jest w użyciu, teoretycznie, to jest teoria, bo wiadomo, że on zawyża zawsze. Natomiast ten system już chodzi około 5 godzin. No to kurde źle, no to kurde jest dobrze. Przestrzeń wymiany nie jest w użyciu. Tak jak mówię, nic się tu nie zawiesiło, wszystko chodzi, po prostu jest potęga. To mi się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo po prostu tematycznie podoba, powiem wam tak. Słuchajcie, jeżeli używacie laptopa, to tutaj wam wstawię filmik przez chwileczkę, jak to wygląda obsługa tego systemu za pomocą laptopa. Bo ja niestety nie mam takiej możliwości, żeby go odpalić na żadnym laptopie w tej chwili, więc pokażę wam tylko filmik twórców, gdzie oni sobie to sterują i pokazują wam po prostu gesty. To będzie dokładnie tutaj. Z nowych programów, które mamy tutaj zainstalowane, jest tak zwany zrobiony również nowiutki rejestrator dźwięku. Prosty program, tu jeszcze chyba częściowo jest, no właśnie, częściowo polski, częściowo angielski, nie jest to dokładnie dograne, ale mniejsza już z tym, tak? Sound Recorder to jest program zrobiony przez twórców tego systemu, z tego co wiem, Sound Recorder for GNOME, ok, dajemy sobie rekord i nagrywamy sobie, tak, nagrywamy sobie elegancko, możemy dać sobie stop, mamy takie nagranie, możemy je sobie dograć, możemy sobie tutaj ustawić kanały, jakie chcemy, proste nagrywanie dźwięku, super sprawa, naprawdę jest to elegancko zrobione, można sobie zapisać w dowolnym formacie, akurat tutaj we Flaku. We Flaku pewnie w pełnej wersji będzie to zdecydowanie tutaj, myślę, poprawione. Słuchajcie, patrzę jeszcze tutaj, co mamy z nowości, tak? Że jest przeprojektowany, to mówiłem. A galaretce mówiłem. Ogólnie słuchajcie, będę czytał, przepraszam, mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzało. Skalowanie ułamkowe dla wyświetlaczy o wysokiej rozdzielczości. Lepsza obsługa czytników linii papilarnych w laptopach, tak? To jest problem, bo ja mam jednego laptopa starego. Niestety nie wiem, czy on mi to ruszy w ogóle, czy ruszy mi Zorin na nim, mogę spróbować, potem zobaczymy. I tam jest czytnik linii, kurde, tam jest czytnik linii, który nie chodzi w niczym. Ani w Archu, ani w Manjaro, w niczym, po prostu niestety w niczym. Nawet Deepin się chwalił, że wszystkie czytniki obsługuje, nieprawda, bo mojego nie. Więc kurde, dali troszeczkę po dupsku, powiem to w ten sposób, tak? Dużo, dużo fajnych ułatwień jest tutaj również postawionych. Przyłączono nową aplikację zdjęcia, która upraszcza zarządzanie zdjęciami. Zobaczmy sobie na zdjęcia tutaj, tak?
Zobaczmy sobie na zdjęcia, myszki mi się mylą, przepraszam. Mam tu dwie myszki i dwie klawiatury koło siebie, żeby to wszystko móc dla was tutaj ogarnąć, zrobić. No nie, musi być jako, jak tego szukać? Albo nie, nie będę tego szukał. Przylećmy po aplikacjach, po prostu przylećmy po aplikacjach. Kalendarz, LibreOffice, standardowy, cały pakiet biurowy mamy tu dostępny. Dźwięk jest, proszę bardzo, Brasero, Cheese, filmy, PTV, Rhythmbox, Sound Recorder, mamy z oprogramowania tutaj grafika, jest GIMP, jest program zdjęcia. To jest zdjęcia, tak wyglądają zdjęcia. No dużo tu tego nie ma, być może aż się doda jakieś zdjęcia, to wygląda to trochę lepiej. W każdym razie zdjęcia z kont online albo katalogu obrazy. O, skąd online? No właśnie, bo można sobie tutaj oczywiście online ogarniać bez najmniejszego problemu. Można sobie tutaj podłączyć po prostu tematykę bardzo sympatycznie. Słuchajcie, co mamy tutaj z gierek? Tak jak wam pokazałem, ja sobie dograłem tutaj Quake Arenę. Z takich fajnie ciekawych gierek pokażę wam jeszcze tak powolutku zbliżając się do końca tego. Odpalę wam OpenLarę. Dobra, poczekajcie chwilę. No i mamy OpenLarę, proszę bardzo, OpenLara! Full detali jest wstawionych, możemy sobie zagrać, proszę bardzo. Zobaczycie, to jest oczywiście odpalane w przeglądarce, chyba JavaScript czy jakikolwiek inny sposób. Nie mam pojęcia, nie ogarniam. W każdym razie pamiętacie, jak to działało na tym? Jak to działa na minimalnych detalach na malince? No to popatrzcie, jak tu to działa. To jest na full detali, po prostu full, full, full detali. I to idzie w przeglądarce, uwaga kochani, to jest najlepsze, kurde. Po prostu masakrystycznie. Fajnie to chodzi, podoba mi się. Można sobie zagrać w okienku jak coś, nie ma najmniejszego problemu też, tak? Ja tutaj klawisze za bardzo nie... O cholera, w drugą stronę miało być. Dobra, Lara biegnij, biegnij Lara. Run, Forrest, run! No. Biegnie sobie nasza Lara piękna i normalnie powiem wam, chyba zacznę sobie w to grać, kurde. Chyba sobie coś pogramy w końcu teges tam teges. Tu się jakoś skakiwało, to wiem, tylko że ja nie mam pojęcia jak już, kurde. Niestety nie ogarniam tego sterowania całego już. Kiedyś to ciupałem, ale kiedyś, kiedyś, to już wiecie. No tutaj się po prostu da podobno wyskoczyć, raz mi się udało. No, może tak. No i nie da rady. Dobra, nie chcę mi się tego męczyć, sorry, wybaczcie mi. W każdym razie, jak widzicie, OpenLara chodzi, to naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Do kompletu chcę wam jeszcze pokazać, jak to było WebGL demo, tak. O ten program, znaczy o tą stronkę mi chodzi, na której sobie też czasami testuję przeglądarki. Patrzę sobie, jak to działa, albo nie działa, albo jak się psuje coś, bo tu nie każdy sprzęt na tym wyrobi, powiem to tak. W każdym razie, popatrzcie, dajmy sobie tutaj 1000 rybek, dajmy sobie change view i tak nam się to tutaj prezentuje, naprawdę bardzo ładnie. Dajmy sobie pełny ekranik, żeby nam wyglądało jeszcze fajniej. Tak, ale bez tego badziewia tutaj na dole. O!
No nie da się chyba. Coś, o, teraz działa, pięknie, fantastycznie. Słuchajcie, zrobimy podsumowanie teraz może, tak? Aha, bo jeszcze miałem wam pokazać, kurde, ile to miejsca zajmuje na dysku. 12 giga jakieś. To jest około 10-12 giga, ale już mniejsza z tym, pomijamy temacik. Wiadomo, że Ubuntu potrzebuje przynajmniej 16 na instalację, tak? Tak to wygląda. W każdym razie, słuchajcie, podoba mi się. Ten system autentycznie mi się podoba. W porównaniu do Ubuntu, to to naprawdę lśni, brzmi i w ogóle po prostu się zachowuje tak, jak system moim zdaniem powinien wyglądać, tak? A to jest beta. Naprawdę, daję wam słowo, tu się nic nie spieprzyło, powiem to tak brzydko, tak? Ten system od 5 ponad godzin po prostu działa. Ja to sobie gram, przeglądam, kurde, stronki, oglądam te demka, teledyski. Tu mam dźwięk nawet po HDMI mi chodzi, tak? Bo sobie tak poustawiałem w końcu. I powiem wam, naprawdę jestem cholernie z tego zadowolony. Jak na wersję demo, na wersję, no, przepraszam, wersję betę, to naprawdę ten system zaczyna mieć zarobisty sens, powiem to tak. Mam nadzieję, że jak wyjdzie pełna wersja, będzie mi dane to przetestować i wam go pokazać również na metalu, jak najbardziej. Być może mi się uda pełną wersję tą Ultimate dorwać, tak? Nie wiem, zobaczymy, bo to płatna $40 to masakra trochę. No ale okej, no Linux jest wolny, tak? Możecie z nim robić coś chcecie, możecie go sprzedawać, możecie go, nie wiem, coś tam teges. Byleście załączali kod źródłowy, bo takie są licencje tego systemu, tak? W każdym razie, słuchajcie, jeżeli ktoś ma ochotę, polecam sobie sprawdzić, ale nie jako główny system, bo mimo wszystko to jest beta. Jak widzicie, że sklep nie za bardzo dobrze chodzi, tak? Są tam małe problemy jeszcze. Ale naprawdę baza tego wszystkiego jest stabilna, jest to działające, jest to szybkie i naprawdę ja jestem pod dużym, dużym wrażeniem. Wielki plus za działanie Nvidii naraz i działanie jeszcze Intela naraz. Dwie karty są zainstalowane i to wszystko chodzi. Więc po prostu naprawdę jest bomba. W Ubuntu były z tym jaja niesamowite, czy kernele były niesamowite, powiem to tak. To już sami widzieliście na niektórych filmach, jak to się zachowywało. A tutaj, no bo po prostu nam to teoretycznie, bym powiedział, działa. Dajmy 5, dajmy sobie trochę więcej rybek. No 10 tysięcy to już mi karta nie wyrabia, ale dajmy sobie tak. Dajmy sobie na przykład tak. Tak się pewnie niektórzy mafiozi czują czasami, tak? Wśród rybek sobie pływają. Sorry, to był głupi dowcip trochę czasami, teges. W każdym razie, słuchajcie, Zorin OS 16, przetestowany, cieplutkie, gorące, pachnące i normalnie ja polecam sobie sprawdzić. Jak ktoś ma kernele, to naprawdę zainstalować sobie jako drugi system i zobaczcie, popatrzcie, jak to pracuje, jak to się zachowuje, tak?
Bo ja nie mam na co tutaj naprawdę autentycznie narzekać. Nie ma na co, tutaj się nic po prostu nie zawiesiło, nie zepsuło. Chodzi jak burza. Słuchajcie, Świat Linuxa poleca jak najbardziej sobie sprawdzić i czekamy na pełną wersję tego systemu. Jak najbardziej. Słuchajcie, wszystkie linki pod filmem jak najbardziej będą, tak? Facebook, co tam jeszcze? Discord oczywiście, jak najbardziej tego zapraszam. Mamy ponad 1000 osób już w tej chwili jest na tym Discordzie. Średnio 200-300 online. Pozdrawiam całą administrację tam przy okazji, tak? Co jeszcze? Jeżeli ktoś chce wspomóc kanał, również linki są pod filmem, ewentualnie wesprzyj na YouTubie, jeżeli masz taką ochotę. I co? Do zobaczenia do następnego filmu. A następny film również myślę będzie bardzo, bardzo ciekawy. Postaram się, żeby okazał się w ciągu kilku najbliższych dni. No dobra, jutro albo pojutrze coś myślę, wymyślę. Cześć, pa pa.